Zauważyć, nie martwię się tym, że jest jedna noga dłuższa czy krótsza. Pokażę, w jaki sposób później można ułożyć i będzie ciekawsza kompozycja kota lub psa. Mamy przednie nogi, mamy tylnie nogi i staramy się lekko przycisnąć, ponieważ ten tułów, który jest zrobiony, będziemy kłaść w ten sposób. Sprawdzamy, czy nogi trzeba podsunąć. O, proszę zobaczyć. I teraz w tych miejscach, gdzie nam się będą stykały części z masy solnej, musimy posmarować zimną wodą. Kładziemy i tylko lekko dociskamy. Mamy nóżki i tułów. Głowa kota. Ta kula, która została, to będzie głowa kota. I zobaczcie. Muszę sobie przymierzyć, czy z tej strony bardziej mi się będzie podobać, czy z tej. Ja sobie pozwolę na tą stronę, lekko przyciskam, żeby głowa się oparła potem o tułów i nogi. I również smaruję zimną wodą, przykładam głowę, troszeczkę ją ściskając. Każdy kot ma uszy. Dlatego robimy dwie małe kulki, aby proporcjonalnie zobaczyć, jakie będą duże uszy. O, widać? Dwie małe kuleczki. Ściskam kulkę lekko. Następnie z jednej strony szczypię i z drugiej przyciskam. Robię tak jakby trójkącik. On będzie grubszy, dlatego go też lekko ściskam. Powstaje nam ucho kota. Proszę. Przyklejamy jedno uszko, a następnie robię drugie ucho, czyli lekko ściskamy, ściskamy drugą ręką, robiąc trójkąt, palcem przyciskamy, powstaje nam trójkącik, ucho, dociskamy i mamy drugie ucho. Proszę. Nasz kot już słyszy. Oczywiście kot na pysku, tak jak u nas, ma wąsiska i nosek. Ja na zajęciach dzieciom daję starą miotłę, którą nie używamy, i powoli ucinamy kilka wąsów z takiej szczotki, którą nie używamy, albo dzieci nieraz podkradają rodzicom. Z miotły kilka wąsików dla kota. Proszę. Tam, gdzie będzie nos, smarujemy wodą, a następnie powoli kładziemy na krzyż pierwsze wąsiska dwa A następnie trzecie wąsisko między nimi, między te dwa. I zobaczcie, mamy już wąsy i brakuje nam nosa. Dlatego tworzymy małą kuleczkę, przyciskamy na środek i dociskamy palcem, tak żeby przykleić wąsy. Proszę zobaczyć. Mamy przepiękne kocie wąsy. Brakuje nam pięknego ogona. Dlatego mamy troszeczkę ciasta. Niewielką kulę bierzemy. Zależy, kto jaki ogon potrzebuje zrobić kotu. Czy ten kot będzie miał piękny, duży ogon, czy króciutki. Podobnie jak nasze nogi, wałkujemy ogon, rozciągając jego. Proszę. Radzę, jak mamy już zrobiony ogon, przyłożyć do kota i najpierw sobie ułożyć ogon. W jaki sposób chcemy, żeby ten kot nasz miał ogon? Oparty na tułów czy na nogach. Jak będziemy już pewni, że w ten sposób nasz kot będzie miał ogon, smarujemy w tych miejscach, co dotyka się ciasto z ciastem, zimną wodą. Proszę zobaczyć, prawie mamy skończonego kota, ale mam tu nożyki plastikowy lub taki troszeczkę przytępiony do warzyw. One są doskonałe do, wykona- doskonałe do wykonania nóg u kotka, takich paznokci jakby, pazurków. Najpierw przykładamy nóż do nogi, dociskając, a następnie podnosimy do góry. Proszę zwrócić uwagę, że tworzy nam się piękna, gruba łapa kocia. Widać? I jeszcze raz pokazuję. Na początku dociskamy, a następnie do góry podnosimy nóż. Dociskamy do ciasta i podnosimy do góry. Powstaje nam kocia łapa. To samo robimy z tyłu kota, czyli w tylnych nóżkach. Dociskamy i podnosimy. Możemy sobie pomóc palcem przytrzymać stopy, łapy kocie i dociskamy. Tak samo robimy u piesków. Pokażę jeszcze, to jest kot, jak wykonać głowę psa. Bardzo prosto się wykonuje i podobnie jak u kota.
Bierzemy kulę z ciasta solnego, ale tym razem musimy ułożyć ręce w literę V i zaczynamy wałkować powolutku. Zobaczcie, patrząc się co jakiś czas, jak wygląda głowa. Widać? Jest taka lekko podłużna i nasz pies, może być to jamnik lub jakiś burek z podwórka, powstaje głowa psa. Uszy u psa są trochę większe. Bardzo dobrze wyglądają takie długie, leżące na tułowiu, ale dzieci często robią uszy dla kota stojące, podobne jak są uszy kocie. Pokażę te długie, dlatego bierzemy sobie, wałkujemy takie fasolki. Specjalnie wzięłam trochę więcej ciasta, żeby dobrze było widoczne, w jaki sposób robię uszy. Następnie taką fasolkę lekko ściskamy. Łatwo zrobić. Bierzemy pędzel lub kredkę, wciskamy w ciasto solne lekko, tak aby powstała nam taka muszelka, jak bułka do hot dogów. Jedno ucho, następnie drugie ucho. Proszę zauważyć, jest też taka fasolka. A potem ściskamy tylko z jednej strony i przykładamy do głowy psa. Z jednej strony, oczywiście smarując wodą. I z drugiej strony. Mamy uszy. I oczywiście każdy zwierzę ma nos. Na końcu głowy przykładamy małą kropeczkę ciasta solnego, dociskając, powstanie nam nos psa. Życzę dobrej zabawy, a najlepszej z wnukami. Poproście wnuków, aby Wam pomogli pobawić się w cieście solnym i z ciastem solnym. Zapraszam na następne zajęcia.